Jest taka rolka na temat lęku o przeszłość, o teraźniejszość, o przyszłość. Tutaj się kłania rola tak zwanych jasnowidzów. Kiedyś to byli na przykład Nostradamus, że on niby coś przewidywał. Nie, to była osoba wykorzystana, żeby powiedziała coś, żeby to wybrzmiało w przestrzeni społecznej. Ludzie poprzez powtarzanie i mówienie tego i wierzenie, że to nastąpi, bo przecież Nostradamus wszystko jest w stanie przewidzieć, zaczynamy tą sytuację kreować. Dlatego rządzący światem w tej chwili zastosowali taki paskudny manewr. Oni wychodzą i mówią, albo sami z mównicy, co nam zrobią, albo przez różnych jasnowidzów puszczanych na YouTubie, że coś widzą, coś. Zobaczcie, oni wszyscy cały czas kreują złe dla nas rzeczy. Bo my wtedy jesteśmy, jak zaczynamy mówić o tych złych rzeczach, które mają się wydarzyć, nie dość, że je kreujemy, wzmacniamy, dajemy energię im, żeby zaistniały, bo bez naszej woli one nie zaistnieją. Dwa, sami siebie obniżamy energetycznie, wchodzimy w lęk. Będąc w lęku stajemy się niewolnikami sami siebie po prostu. Stajemy się najlepszym, kurczę, nadzorcą siebie, bo straszymy siebie po prostu lękiem. Więc jedyne wyjście od tego, zacząć wierzyć sobie. Bo my jesteśmy jedynym autorytetem dla siebie, jedynym jasnowidzem dla siebie. Jak zacznę widzieć jasno, czyli ja, moje życie jest dobre, bezpieczne i tak chcę, ono takie się stanie, bo będę je kreował w ten sposób. Jeżeli będę kreował swoje życie odwrotnie, pełne lęku, to też takie będzie.